Ok, w tym materiale chciałbym Ci powiedzieć o Zapier. Przy rejestracji widzimy, że mamy tutaj możliwości wybierania, w jaki sposób możemy automatyzować aplikację i zaoszczędzić oczywiście przy tym samym czas. Wybieramy naszą rolę. Widzimy, że ich jest naprawdę dużo. Widzimy, że mamy engineer, mamy tu student, recruiter. I ja mogę też zaznaczyć student, ustawić po prostu to i przejść dalej. I teraz widzimy, że mamy personalizowane aplikacje, które będziemy mogli używać. Ja mogę zaznaczyć Twitter. Widzimy, że stąd mamy też dodane z Google. Automatycznie się to pojawiło, bo przy logowaniu z Google dobiera nam również tego typu serwisy. To znaczy też LinkedIn. Widzimy, że Facebook Ads jest przy wersji premium, czyli nie wszystko jest tutaj za darmo. Przy niektórych potrzebna jest wersja premium, szczególnie właśnie przy tych marketingowych, tak? Mamy GitHub, Pinterest czy też również inne. No jest tego naprawdę dużo, nie sposób omówić każdy z nich. Mamy na dole również alfabetycznie i jest tego <laughs> naprawdę dużo. Klikam Finish Setup i przechodzimy dalej. I teraz widzimy, że mamy taki oto plan. Jest to darmowy trial. Uzyskaliśmy go na czternaście dni. Widzimy, że stąd mamy od razu już proponowane tutaj panele dotyczące automatyzacji. Widzimy, że Save New Gmail Attachments to Google Drive. Czyli jeśli otrzymamy na przykład e-mail z jakimś załącznikiem, możemy automatycznie to zapisywać. Klikamy Try It. Zobaczmy, jak to tak naprawdę działa. Widzimy teraz, że już mamy panel, ładuje się i gdy otrzymujemy adres e-mail, tak, New Attachment in Gmail, rejestracja, tak, to potem widzimy, że jest to aktualizowane. Zobaczmy też, jak to wygląda. Sign up. To możemy też wybrać aplikację. Tu mamy Zapier, ok, klikamy Continue. Możemy wybrać też inne treści. Tutaj myślę, że nie musimy nic dodawać. No i tu jest New Attachment. Czyli widzimy, że tutaj automatycznie też wybieramy nasz Google, bo chcemy. Biorę zezwolenie na zarządzanie tym. Musimy chwilę poczekać. Klikam Continue. I teraz widzimy, że jest to dodane i bezpośrednio dodajemy ten oto trigger. Teraz dodamy trigger. Zobaczmy, testing. Zobaczmy tutaj test trigger. Chyba nam działa, ok. Klikamy Continue. Tutaj widzimy, że teraz wybieramy, że jeśli jest jakiś załącznik, jest filtrowany przez Zapier. Jeśli załącznik, tak, mamy wiele tutaj zmiennych, istnieje w treści, no to będzie akurat to dodane. Tak, widzimy, że mamy to dodane. Świetnie. No i dalej oczywiście klikam Close i to jeszcze Upload. Musimy się połączyć z naszym Google Drive. Jest to bardzo szybkie. Oczywiście potem stworzymy również bardziej zaawansowane tego typu funkcje. Musimy chwilę poczekać i już teraz to mamy. Klikam Continue, Setup Action. I teraz widzimy, że jeśli jest załącznik, to automatycznie jest dodane. Klikam Continue i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Klikam Test Review, zobaczmy, czy to przejdzie. Sending upload file to Google Drive.
I jest OK, turn on Zap, czyli zaraz to zostanie dodane. Zostało to włączone. Widzimy, że możemy również to udostępnić. Klikam, no OK, możemy to zaznaczyć po prostu do not show this again, możemy to również wyłączyć, tak, klikając na to. I widzimy, że teraz to zostało dodane. Ja mogę to zapisać po prostu w polskiej konwencji, zapisywanie załączników z Gmaila. I OK, widzimy, że mamy to dodane. Teraz cofając z powrotem, będziemy już mieli jako zapisywanie załączników z Gmaila. Jest to włączone. Teraz na moją edugrafię wyślę jakąś treść, a następnie również tutaj także przetestuję to. Czyli wybieram tutaj mój e-mail, edugrafia, gmail kropka com, kopiuję i teraz wybieram temat, sprawdź załącznik. I wprowadzam teraz jakąś treść. Test i wybieram jakiś załącznik. Zobaczmy, co tutaj mogę dodać. Nie wiem, czy znajdę coś fajnego. O, mam jakieś zwykłe zdjęcie P N G. Pozwól, że to wykorzystam. Mm, tutaj muszę wyłączyć szyfrowanie i zaraz powinno być dodane. Musimy chwilę poczekać. Wiadomość jest wysyłana. Tutaj zaraz powinno być. OK, sprawdź załącznik. Widzimy, że zostało to dodane. To akurat jest jakieś małe zdjęcie. I widzimy teraz, że mamy tutaj to i zaraz przejdę do Google Drive. Hmm, jeszcze chyba tego tutaj nie mamy. Zobaczmy, czy tam to dodało. Komputery, załączniki, czy nasz... Zobaczmy jeszcze raz dokładnie, jaki to jest format. Ale wydaje mi się, że nawet jak dodaj, chyba że nie wykrywa to jako załącznik nasze zdjęcie, bo tam wysłałem to po prostu jako em, zdjęcie. Chociaż jest tego, zobaczmy. Przy zapisywaniu załączników. Stąd widzimy, że możemy zamienić, sprawdzić historię. Status, Zap runs. Aha. Widzimy, że są dwa zadania. Jest success, zobaczmy je. Automatycznie wysłane. Aha, i widzimy tutaj, że został wysłany jeden plik. To jest Advanced Phishing. Po prostu tutaj chyba go nie widzę, bo nie mam to posortowane. I jest Advanced Phishing. Tak, przepraszam, tutaj mam sugerowane, a nie najnowsze. Czyli w znaczący sposób zautomatyzowało to. Praktycznie ustawiając to dosłownie w kilka minut. I jeśli dodamy te kategorie, będziemy mogli również wykorzystywać inne tego typu połączenia. Czyli wybieramy aplikację plus inne aplikacje. One mają punkty wspólne i te punkty wspólne mogą pomóc nam w zbudowaniu właśnie takiej automatyzacji. Tutaj mamy też Zaps, czyli te aplikacje, które są dodane, tu będą moje aplikacje, które wybrałem. Na razie mam Gmail i Google Drive. W jednych z następnych materiałów dodam ich znacznie więcej, a to do tego, żeby zwizualizować, w jaki sposób może to przyspieszyć pracę, działanie w środowiskach korporacyjnych, ale nie tylko, bo też oczywiście my zaoszczędzimy czas dla naszych personalnych aktywności. Tu jest historia.
Musimy chwilę poczekać. No już raz sprawdziliśmy, tak, żeby to tak naprawdę dodać. Musimy chwilę poczekać na załadowanie. Zap History. I widzimy tutaj, że mamy dwa zadania, tak, przy rezultatach. Mamy też Explore. Przy Explore możemy sprawdzić wiele tutaj kategorii. Jest naprawdę masa poradników, treści. Widzimy tutaj, że mamy połączone na serwisy social media, na workflow, inne również treści i tak dalej. Świetnie. No i teraz możemy też wystartować własny Zap bezpośrednio wykorzystując edytor. I tutaj mamy naprawdę pole do popisu, bo widzimy, że mamy już jakieś polecane i nawet trzy tysiące siedemset więcej. No i w znaczący sposób to przyspieszy proces, tak? My zajmiemy się tym w następnym materiale. Jednak zanim skończę ten oto odcinek, dodajmy może jeszcze raz. Na przykład widzimy, tu mamy draft, dlatego że zacząłem wcześniej. Mogę w każdej chwili kliknąć trash i usuniemy to. Automatycznie będzie to przeniesione do kosza. No i będziemy mogli wrócić do tego, ewentualnie po prostu, gdy już to mamy, to widzimy, że po trzydziestu dniach zostanie to kompletnie usunięte, tak? I przejdę do mojego dashboard i tam zobaczymy parę recommended. Widzimy, że sam proponuje nam Zapier po prostu wykorzystanie tego, czy aktualizację, również inne treści. I ja jeszcze wykorzystam parę aplikacji, kliknę na My Apps i połączę z paroma. I jak będę mógł to wykorzystać, widzimy, że już mamy połączenie, to będę mógł spróbować dodać nową. Zobaczmy tutaj dashboard, Search Applications i klikam Add Connection. Zobaczmy tutaj, co będę mógł dodać. Twitter i połączę to z Twitterem, tak? No tutaj jest opcjonalne, możemy po prostu podążać za oficjalnym profilem. Klikam to, zaraz to zostaje dodane i jesteśmy już połączeni jako aplikacja. No i teraz gdybym chciał oczywiście wykorzystać to z naszym Zapem, no to bym mógł dodać, tak? I teraz bym mógł wybrać po prostu jakiś app event, Twitter. No i gdy na przykład jest nasz Twitter, tu widzimy trigger event, to może będzie na przykład, gdy jest nowy follower, klikamy continue. E, musimy na początku połączyć się z moim Twitterem. Wybieram Twitter. Teraz będziemy klikamy continue. Ustawiamy trigger i ja mogę na przykład tutaj napisać wpis. Klikam continue. Możemy oczywiście ustawić taki testowy trigger. OK, widzimy, że działa. To watch the username to watch new followers. OK. I teraz co bym mógł zrobić, to klikając tutaj na akcję, możemy dodać na przykład Google Sheets i ja mógłbym zaznaczyć Update Spreadsheet Row, czy na przykład stworzenie jakiegoś nowego punktu, czy stworzenie ogółem nowego arkusza, Create Spreadsheet Row.
Wybieramy moje konto. Continue. I tutaj wybieramy to, co tak naprawdę chciałbym wykorzystać, czyli zapisywanie do mojego Google Drive. Teraz bym mógł wybrać w tym przypadku na przykład Edugrafia Arkusz. Arkusz, tak? I przy naszym worksheet, tutaj mamy nasz spreadsheet, wybralibyśmy po prostu nasze zmienne, tak? Do studentów. I za każdym razem, gdy coś będzie dodane, no to automatycznie będę mógł dodać na przykład wpis i ten wpis będzie pobierany bezpośrednio z follower name. Ja wykorzystam po prostu zwykły jeden. Oczywiście możemy też wprowadzić więcej zmiennych, tam widzieliśmy. I teraz to zaznaczę, szybko się połączę. Wybiorę jeszcze raz mój szybko dysk, wybiorę teraz po prostu tutaj nasz lista followers i będę mógł wybrać mój arkusz. Musimy załadować. No i tutaj wprowadzamy po prostu do tych obserwujących nazwę użytkownika i follower name na przykład, albo screen name, jak jest to wyświetlane. No i klikając continue, to gdy osoba, powiedzmy, um, work spreadsheet, worksheet empty required. Zobaczmy, co tutaj mamy. You will need to take care of some issues. Zobaczmy tutaj, co tak naprawdę. Wpis. Może po prostu to wyłączę. Może jeszcze nie jest to zaktualizowane, bo konto jest stosunkowo nowe. Będę to oczywiście na bieżąco śledził, tak abyśmy mogli zobaczyć. Klikamy Continue, jeszcze raz Continue, czyli automatycznie wybieramy tutaj mój dysk. Musimy chwilę poczekać. To by było zaznaczone. I teraz klikamy Continue. Follower name, no data i automatycznie będzie to dodawane. Tak? No i teraz mogę wziąć test review i widzimy, że teraz już działa, tak? Więc mamy tutaj obserwujący i automatycznie będzie to dodawane w zależności od tego, jak będziemy to wykorzystywać. I D row dwa, tak? I mogę włączyć zap i włączając widzimy, że będzie to dodane. No i teraz bezpośrednio mamy stąd dostęp, tak? No i widzimy teraz, że mamy po prostu podgląd do tego, co tak naprawdę się zmienia. Więc tutaj mamy name my app. Wchodząc, mogę w każdej chwili to zedytować. Czyli jeszcze raz, gdy jest nowy follower, tworzę po prostu tutaj arkusz o nazwie. Ej, jeszcze raz, nie Google Sheets, zobaczmy, tutaj jest tak, create a spreadsheet row. Ok, a, to create spreadsheet, nie, to dobrze. Musimy rozróżniać, rozróżniać to. Create spreadsheet to gdy automatycznie stworzy pusty, na przykład panel, tak, więc akurat stworzy nowy arkusz. Chcemy, by to było oczywiście jako to. No i gdy osoba nas tutaj, w tym przypadku, będzie obserwować na Twitterze, zostanie to zaktualizowane przy naszej liście followers. No i w ten sposób możemy budować to. I ja mógłbym na przykład napisać tutaj automatyzacja Twitter z Excel. I OK, mamy teraz to dodane, zostało to zapisane i widzimy, że teraz to będzie dostępne w moich wszystkich zapach.